Hej, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim nowym kanale. Witam Was w pierwszy dzień nowego roku. E, trzymam kciuki, żeby ten rok był dużo, <laughs> dużo lepszy niż rok poprzedni. E, część z Was może mnie kojarzyć z Instagrama jako Mamę na Wyspie i tak też będzie nazywał się ten kanał. Ja nazywam się Monika i razem z moją rodziną mieszkamy w Anglii, dlatego też ten kanał nazywa się Mama na Wyspie. Ja jestem mamą, <laughs> mieszkamy na wyspie, także innej nazwy nie mogło tutaj być, nie mogło się tutaj znajdować. I chciałam Was serdecznie, serdecznie zaprosić na mój kanał, na nasze filmy, które będą się pojawiały tutaj. Będą to filmy, filmy, w których będziemy starać pokazać Wam się e, przepiękne zakątki Anglii. My mieszkamy nad morzem, mamy mnóstwo, mnóstwo miejsc do zwiedzania, do odkrywania nowych, pięknych zakątków e, tutaj naszej miejscowości i miejscowości obok. Mam nadzieję, że że ten czas, w którym teraz musimy żyć, pozwoli nam jak najwięcej zwiedzać tych zakątków. Co jeszcze? Co jeszcze znajdzie się na tym kanale? Uwielbiam szybkie gotowanie, także znajdziecie tutaj mnóstwo, mnóstwo przepisów na szybkie obiady, szybkie przekąski. Uwielbiam, może nie uwielbiam sprzątać, ale uwielbiam, jak jest w domu czysto i pokażę Wam masę trików, tipów, jak szybko ogarnąć swoje mieszkanie i co zrobić, żeby nie sprzątać go non-stop, żeby utrzymać w nim porządek. Co jeszcze? Co jeszcze się w nim znajdzie? Znajdziecie tutaj mnóstwo vlogów z naszych pieszych wędrówek, które uwielbiamy. Staramy się zachęcić nasze dzieci do tych wędrówek razem z nami. Chcemy w nich zaszczepić taki, taką chęć zwiedzania świata, niekoniecznie oddalonego od nas setki kilometrów, ale odnajdywania tego piękna, które właśnie nas otacza, które mamy jakby na wyciągnięcie ręki. Jak już wspomniałam, jestem mamą dwóch chłopców, Franka i Antka, i od jakiegoś czasu, a tak licząc to już od roku, staram się ćwiczyć bardzo regularnie i powiem Wam, że ten ostatni rok tak bardzo zmotywował mnie do właśnie do tych ćwiczeń, do treningów, że moja sylwetka, moja figura, moje myślenie o ćwiczeniach naprawdę odwróciło się o wszystko o sto osiemdziesiąt stopni. Jestem mega, mega dumna z siebie, z tego, jaką pracę wykonałam i mam nadzieję, że w niektórych filmikach zmotywuję również i Was do tego, aby zrobić coś dla siebie, zrobić coś, czego właśnie my będziemy same dumne, niekoniecznie ludzie, którzy, którzy nas oglądają, z którymi spędzamy czas. To ma być tylko i wyłącznie nasza zasługa, nasz, nasz sukces. Myślę, że na początek tyle wystarczy. Bardzo Was zapraszam do subskrybowania i do lajkowania naszych filmów. Oczywiście komentujcie wszystko, czy Wam się podoba, czy się nie podoba, co mam zmienić, bo powiem Wam, że w życiu nie spodziewałam się, że mówienie do kamery jest tak bardzo stresujące. I przyznam się Wam, że po tym roku nagrywania na Instagramie, bo ja uwielbiam yy, nagrywać filmy na Instagram, Nie spodziewałam się, że nagrywanie do kamery sprawi mi taką, taką ogromną trudność. Nie wiem, nie wiem od czego to zależy, ale mam nadzieję, że z czasem nauczę, nauczę się tego wszystkiego i będzie szło to wszystko e, gładko. A teraz mam dla Was niespodziankę i zapraszam Was z nami na spacer. Pokażemy Wam kawałek naszej miejscowości, kawałek naszego przepięknego morza i może <laughs> uda nam się załapać na przepiękny zachód słońca. Także zapraszam Was serdecznie i do usłyszenia. Pa! I witamy Was nad naszym morzem. Niedługo będziemy mieć zachód słońca, jak nie najdą chmury, także jest pięknie, jest wietrznie, jest zimno, są przeogromne fale, ale jest super! I pomimo, że jest bardzo zimno, to jest mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi biega. Nasz Patryk poszedł biegać. Zaraz zobaczymy, jak wróci <laughs> zmarznięty, poszedł biegać w krótkich spodenkach. Także my czekamy nadal na zachód słońca. Nie będzie taki typowy jak w Polsce, gdzieś na pewno zniknie za klifami, ale myślę, że będzie super, bo chmury są nisko.
Jak było?
Super, dziękuję.
I niestety na sam koniec zaszła nam chmura i nie widać naszego... Nie widać. No niestety zaszła na sam koniec chmura i nie widać, ale było pięknie przed. <laughs> Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i teraz słuchajcie, jeśli wam się podobał filmik, to co musicie zrobić? Co
Subskrybujcie i lajkujcie!
<laughs> Subskrybujcie i lajkujcie, także zapraszamy na kolejne filmiki, tak? <laughs>
Tak!